Prezenterka T V P na żywo przekazała smutne wieści. Nie żyje zasłużony pracownik stacji. Smutna wiadomość dla środowiska telewizyjnego i nie tylko. drugiego lipca, podczas wtorkowego wydania serwisu informacyjnego T U P dziewiętnasta trzydzieści, widzowie dowiedzieli się o niespodziewanej i tragicznej śmierci montażysty i wieloletniego, zasłużonego pracownika Telewizji Polskiej. Wojciech Erlichman zmarł w wieku pięćdziesięciu lat. W trakcie programu dziewiętnasta trzydzieści prowadząca serwis, Monika Sawka, przekazała wiadomość, która wstrząsnęła widzami. Wojciech Erlichman, montażysta, wieloletni i zasłużony pracownik stacji, nie żyje. Ciepłe i wzruszające słowa, którymi pożegnała swojego kolegę, zapadły w pamięć wszystkim, którzy oglądali program we wtorek drugiego lipca. Nie żyje wieloletni pracownik T V P, Wojciech Erlichman. A na koniec smutna wiadomość. Dziś pożegnaliśmy naszego kolegę z pracy, montażystę Wojciecha Erlichmana. Wojtek był wielkim fanem muzyki heavy metalowej, jego pasją była jazda na rowerze i kino. Wspominała Sawka, dodając, że pan Wojciech zmarł krótko przed swoimi pięćdziesiątymi pierwszymi urodzinami. Na koniec serwisu widzowie mogli obejrzeć wzruszający materiał zawierający zdjęcia z ostatniego pożegnania Wojciecha Erlichmana. To kolejna w ostatnich dniach strata w środowisku dziennikarsko-telewizyjnym. Przypomnijmy, że kilka dni temu informowaliśmy o śmierci Barbary Trzeciak-Pietkiewicz, matki Moniki Richardson, która była blisko związana z mediami. Z kolei w poniedziałek pierwszego lipca media obiegła informacja o śmierci Waldemara Kuchanego, który przez ponad dekadę był oddany swojej pracy w jednej z najbardziej kontrowersyjnych polskich gazet, tygodniku Nie. Program dziewiętnasta trzydzieści zadebiutował na antenie T V P dwudziestego grudnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, zastępując skompromitowane wiadomości. Obecnie wśród gospodarzy programu znajdują się Joanna Dunikowska-Paś, Zbigniew Łuczyński i Monika Sawka.